Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie byki. Króciutkie czytanie na kwiecień, czytanie ogólne. Co dobrego przyniesie bykom kwiecień? Lisek, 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 lisek. No karta liska, słuchajcie, to, to jest taka karta, która mówi, że trzeba będzie zachować się sprytnie. Jak to lis, prawda? Przebiegle. Czyli pod, jeśli mówimy o bykach, to byk będzie musiał tak zadziałać nie wprost, krótko mówiąc. Może to być energia, która będzie działać przeciwko bykom, czyli tu uwaga, bo ktoś zachowuje się jak lis farbowany w stosunku do Was, tak? Przychodzi tylko wtedy, kiedy potrzeba, dzwoni tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ma potrzebę. Czegoś brakuje, czegoś potrzeba, pomocy, pieniędzy, załatwienia sprawy. Wtedy tylko jest kontakt, prawda? Ale no, jak to w lisku, lisek kombinuje, jak uszczuplić czyjeś zasoby. Więc możecie mieć tutaj takich pseudoprzyjaciół, prawda, którzy no owszem, chętnie do Was przyjdą, najedzą się, napiją, pójdą i, i ślad zaginie, prawda? Czyli uszczuplą Wasze zasoby, wezmą a, jeszcze ze sobą na wynos i tyle widzieli, prawda? No dobrze, zobaczmy. Ale wiecie co? Jest jedna fajna rzecz na tej karcie. Kogut, prawda? I zobaczcie, on widzi, co robi lis. Kogut w chińskiej astrologii działa. Powiedziałabym, że towarzyszy mu żywioł ognia, prawda? Czyli ten kogut, mimo że lisowi wydaje się, że może bezkarnie uszczuplać, odbierać i sam o sobie lis myśli, a jaki ja jestem sprytny, to lis nie wie jednej rzeczy. No nie wie właśnie o kogucie, który jest za jego plecami i obserwuje. Czyli te działania, ja, no ja nie chcę powiedzieć, że byk będzie działał tak jak lis. Tutaj może być odwrotnie, że lisem jest ktoś, a kogutem jest byk. I to byk, mimo że nie mówi nic, ale wie, ale widzi, kto jak się zachowuje. Bardzo czytelna, fajna karta. Zobaczymy, co na to tarot powie.
Proszę bardzo, szóstka buław. Szóstka buław. Karta sukcesu. Królowa denarów. Baza, podstawa, dziesiątka kielichów. Do czego byk dąży? Dziesiątka denarów. Do przeszłości. Karta kochanków. Rycerz kielichów. Karta głupca, wasza energia? Karta głupca aż niemożliwe. Ale może to, to po prostu w pozytywie, e, bo to może być taka twarz właśnie, tak jak ten kogut, który patrzy, patrzy i widzi, tak? I wyciąga wnioski. Ale jednocześnie dla lisa nie ma tego koguta. Lis lekceważy koguta. Więc teraz im bardziej dalej rozkładam te karty, tym bardziej czytelne jest dla mnie, kto jest lisem, a kto jest kogutem. No i w tym momencie kogutem jest byk. Kogutem jest byk. Dobra. Otoczenie, karta wieży, król denarów, karta słońca. No, słuchajcie, bardzo mocno, bardzo mocno finansowe jest to, jest to czytanie. Przede wszystkim szóstka buław. Szóstka buław to będzie, kwiecień to będzie czas, kiedy trzeba będzie się ujawnić. Mm, trzeba będzie się ujawnić. Trzeba będzie się pokazać. No, oczywiście już pomijam wszystkie świąteczne wyjazdy, prawda? Że wyjeżdżamy do, do rodziny, więc wsiadamy w swoje nowe auto, zakładamy piękne ciuchy, szczególnie panie, bo trzeba się pokazać, prawda? Żeby ciotce Stefanii szczęka opadła i żeby wszystkie inne pociotki miały o czym dyskutować. No więc tu jest taki jakby wjazd. Byk wjeżdża, wszyscy patrzą na byka, no więc chce czy nie chce, byk się musi pokazać. Ale ja myślę, że byk będzie chciał się pokazać od tej najlepszej strony, prawda? Byk w końcu przestanie pełnić rolę obserwującego koguta w innych kwestiach i w końcu przyjdzie czas, przychodzi czas ujawnić te swoje obserwacje i powiedzieć: ja widzę, lisku, twoje postępowanie, takie, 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 co ktoś tam ma, prawda?
I czas wyjść właśnie z energii tego głupca, który ma związane ręce, bo wydaje mu się, że nic nie może zrobić, prawda? No, obserwujący kogut, on może zrobić. Co on może zrobić? No, zacząć piać, krótko mówiąc. Czyli wszystkie oczy zwrócą się wtedy na piejącego koguta, czyli na byka, który ogłosi informację, przestanie ukrywać to, że wie, widzi, zna, spostrzega, rozumie. Czyli chodzi mi tutaj też, na przykład w rodzinie mogą być jakieś sprawy e, finansowo-majątkowe. Tak? Mamy dziesiątkę denarów tutaj, bądź co bądź. Więc czas by na to, żeby pokazać tej rodzinie, ciotkom, pociotkom wszelakim, że byk też tu jest obecny, że byk też ma prawo. Był, do tej pory byk był takim outsiderem obserwującym z daleka to, co się dzieje. No różne cyrki dzieją się w rodzinach, prawda? Ten komuś coś zabrał, ten zasiedział, ten, nie wiem, działkę podkupił, ten się nie chce podzielić, tamten nie chce spłacić. Takie są różne sytuacje rodzinne, bo tu takie sytuacje rodzinne akurat tutaj u byka będą, słuchajcie, bo mamy i królową denarów, i króla denarów, czy przede wszystkim mamy parę jakichś bogatych ludzi, tak? Do tego dziesiątka denarów, czyli mówimy o kwestiach rodowych, rodzinnych. I wieża, nagłe działanie, coś uderza, jakiś jest impuls, no to mogą być różne impulsy, no nie wiem, typu e, zmarła ciocia w Ameryce, prawda? Czyli mamy zewnętrzny impuls, który generuje to, że po tej cioci został się spadek potężny. I zaczyna się szarpanina. Pełno lisów się schodzi. I jeden patrzy na drugiego, co by tu skubnąć. Myślą, że bezkarnie, ale jednak i byk czuwa, i byk widzi. I to jest właśnie ten moment, kiedy trzeba wyjść y, z cienia. Mamy dwie dziesiątki również w tym czytaniu, czyli moment czego, objęcia czegoś w całość, tak? Dziesiątka, koniec. Zaczynamy od asa, ale myślę, że kwiecień właśnie będzie wyglądał tak. Z zewnątrz nadejdzie impuls. To nie wygenerujecie energii wieży, ona zostanie wygenerowana z zewnątrz, tak? Na podstawie tego impulsu byk stwierdzi, że trzeba Pokazać to, że się jest również ważną osobą. Można to pokazać w rodzinie poprzez no na przykład ustalenia, że ty pierzesz, ty zmywasz, ja w tym czasie odpoczywam, prawda? Do tej pory byk udawał, że nie widzi tego, że mało, że pracuje, to jeszcze ogarnia dom, działkę i, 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 i czworo dzieci na przykład. Więc to jest czas, żeby zakończyć też tego typu funkcjonowanie. Um, co jeszcze? Co jeszcze mi tu do głowy przychodzi? Otrzymacie informację, bo to jest ważne. Szóstka buław zawsze przynosi ważną informację od szefa, szefowej, ewentualnie, zależy jaka grupa ludzi. Może to być informacja od byłego partnera. Może to być informacja, jeśli macie kogoś na oku na przykład i czekacie, czy ta osoba zaprosi Was na randkę, czy nie zaprosi, to tu jest bardzo duża szansa, że zaprosi. Mniej więcej w środku kwietnia, w połowie kwietnia rycerz kielichów się pojawia tak, na białym koniu. No więc przyjdą te informacje, jeśli ktoś pyta, czy on się ze mną skontaktuje. Tak, on się ze, z Tobą skontaktuje, nawet zaprosi Cię do swojej rodziny na święta. O, to jeśli precyzyjnie miałabym komuś odpowiadać na pytanie. Um, na tą całą kwietniową sytuację z przeszłości rzutuje karta kochanków. Karta kochanków, czyli karta wyboru. Styczeń, luty, marzec, byk dokonał wyboru. Zmienił pracę z jednej na drugą, a wszedł w nowy związek, prawda? Czy starał się po nowemu uporządkować swoją rodzinę, prawda? W sensie macie jakieś tam obowiązki, prawda? I ty, i ty, i ty. I teraz ten kwiecień właśnie będzie takim wejściem byka w ten nowy schemat. No właśnie byk przestanie być biernym obserwatorem, kogutem, a każdy robi co chce, tylko kwiecień będzie miesiącem, kiedy właśnie ten byk w końcu zapieje i zwróci, byk zapieje, <laughs> byk jak kogut zapieje i zwróci na siebie uwagę. Ja też mam głos, ja też mam coś do powiedzenia.
Moje zdanie też tu się w całej tej historii liczy. I myślę, że to będzie bardzo dobra decyzja, bo nie dość, że postawicie na swoim, że zdobędziecie stabilizację emocjonalną, materialną, to w karcie Słońca otwierają się dla Was wszystkie do tej pory zamknięte drzwi. Ważne jest, żeby zacząć bycie, zacząć być zauważalnym w kwietniu. To ważne. Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkie byki.